Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień piętnastego stycznia, godzina siódma czterdzieści. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech wybranych przeze mnie parach walutowych. Tradycyjnie rozpoczynamy od głównej pary walutowej, czyli euro-dolara. No i to, co możemy tutaj zaobserwować, to że kurs porusza się w ramach takiej, nazwijmy to, szerszej konsolidacji, czyli od dołu okolice jeden przecinek zero osiem, od góry jeden przecinek dziewięć, tutaj z lekkim hakiem. Gdzieś tutaj można, można podkreślić, gdzieś dotąd tak naprawdę kurs podbija i jest następnie zbijany w dół, czy jeden zero dziewięć pięćdziesiąt siedemdziesiąt. No i to, co tak naprawdę się dzieje wokół, wokół, wokół euro-dolara, no to tak naprawdę euro-dolar nie wydaje się, żeby w tej chwili te wydarzenia w Europie i wydarzenia w Stanach Zjednoczonych były w tej chwili kluczowe dla rynku, raczej rynek patrzy na Azję, no i to na to, co się dzieje w Chinach codziennie. A jeżeli teraz chodzi bezpośrednio o euro-dolara, to warto wspomnieć o wczorajszych sygnałach z E C B, gdzie otrzymaliśmy informację, że obniżenie stopy depozytowej jest możliwe. Niemniej większość decydentów, cytując, podchodzi sceptycznie do dalszego luzowania, czyli to, co też było sygnalizowane poprzednio, czyli że jednak te kroki podjęte przez E C B są w tej chwili maksymalnymi środkami, jakie, jakie E C B planuje wykorzystać w zakresie programu luzowania ilościowego w strefie euro. No i generalnie czekamy na konsekwencje tego programu bez większej, bez większego, że tak powiem, naprawdę stresu na, na E C B. Drugą parą jest A U D U S D. Dolar australijski, który generalnie znajduje się pod presją z uwagi na rynek surowcowy, ale warto wspomnieć o tym, że w trakcie sesji w Azji to często A U D jest wykorzystywany z uwagi na dużą ekspozycję na Chiny jako troszkę taki zamiennik juana, także to, że jesteśmy blisko dołków na poziomie zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć dolara, to generalnie warunkuje troszkę też pogląd rynku na, na juana i to, co się może dziać dalej w Chinach. Dzisiaj akurat yuan troszkę słabszy, ten midpoint fixing troszkę niżej ustawiony przez People's Bank of China, lekkie spadki na giełdach w Chinach, no i generalnie rynek <clears throat> wydaje się, że w dalszym ciągu będzie śledził to, co się dzieje w Chinach i kolejne publikacje. No i tak naprawdę, można powiedzieć, będzie odpowiednio wyceniał te obawy w zakresie dalszego spowolnienia <clears throat> tamtejszej gospodarki.
Czyli w konsekwencji A U D możemy zobaczyć jeszcze niżej. Wszelkie szerokie łuki, tak Państwo widzą, tutaj to są, jesteśmy na poziomie dołków, to są dołki bardzo dawne, czyli dwa tysiące cztery, dwa tysiące sześć. Ewentualne wybicie prawdopodobnie mogą nam przynieść tutaj test z zakresu zero sześćdziesiąt dwa, zero sześćdziesiąt cztery. W przypadku złotego hmm, obserwowaliśmy wczoraj bardzo kiepską sesję na złotym. E, oczywiście można mówić, że Chiny, można mówić, że E C B, e, ale to, co się rzucało w oczy, to słabość złotego wobec <clears throat> innych składowych koszyka Central Eastern Europe, czyli na przykład wobec, wobec forinta, czy, te, czy też korony czeskiej. No i tutaj już należy założyć, że to jednak te krajowe czynniki ryzyka pociągnęły złotego w dół. Z jednej strony R P P no, przyznała się do tego, że tempo inflacji, tempo wzrostu inflacji będzie niższe, aczkolwiek to nie jest jakiekolwiek zaskoczenie, to generalnie wszyscy o tym wiedzą, że wraz z spadkami cen surowców, cen ropy, no to ciężko będzie tutaj wykrzesać tą pozytywną inflację. No, ale bardziej prawdopodobne wydaje mi się, że nastąpił wczoraj lekki znowu risk off w przypadku złotego, czyli odwrót od, odwrót od złotego jako bardziej ryzykownego. Z uwagi na, na dzisiejsze, dzisiejsze rewi-, rewizje ratingów ze strony agencji ratingowych. No i tutaj spekuluje się, że S and P może z około trzydziestu procent prawdopodobieństwem obniżyć perspektywę ratingu dla Polski. Generalnie w mojej opinii wydaje mi się, że wydaje mi się, że to mało prawdopodobne, raczej nie doszło jeszcze do żadnych tutaj kwestii. Budżet zakłada deficyt w ryzach trzech procent, także nie wydaje mi się, żeby tutaj mogło dojść do jakichś kwestii ruchów na ratingu. No, ewentualnie jakiś być może ten wzrost napięć na linii Polska, Komisja Europejska, czy, czy generalne poluzowanie fiskalne, jakie ma tutaj się pojawić, mogło tutaj skłonić agencję do jakichś rozmów, ale wydaje mi się, że troszkę za szybko. Niemniej jest tutaj takie ryzyko, ryzyko rynku się pojawiło, no i rynek zareagował wybiciem złotego na trzyna-, wybiciem euro P L N na trzynastomiesięczne maksima. Kluczowa kwestia, ponownie cztery czterdzieści okolice, w przypadku wybicia to możemy nawet przetestować szczyty tak naprawdę gdzieś tutaj z okolic cztery pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt trzy powiedzmy i tutaj ta strefa, mm, która była notowana jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku, aczkolwiek to jest taki negatywny scenariusz, bardziej prawdopodobny zakłada cofnięcie się z rejonu cztery czterdzieści w dół. Następną parą jest euro C H F. Euro C H F, który mm, dotarł do strefy podaży. Ciekawy układ, ponieważ mieliśmy tutaj jakąś linię trendu spadkowego, taką lokalną, ona została wybita. Przede wszystkim sygnały z S N B, czyli tradycyjnie przywiązanie do, do interwencji, gotowość do wejścia na rynek i tradycyjnie, tradycyjne stanowisko przedstawiciela S N B o przewartościowaniu franka.
Tylko że na, to jest ciekawy układ, ponieważ na ogół takie wypowiedzi one nie ruszały mocno frankiem szwajcarskim. Teraz było inaczej, prawdopodobnie częściowo układ techniczny, a jeszcze bardziej prawdopodobnie, że układ techniczny został lekko wsparty działaniami S N B, czyli że te interwencje gdzieś tam trwają, tym bardziej, że tamtej, że, że S N B nigdy nie potwierdza, ani nie zaprzecza takim, takim doniesieniom. Faktem jest, że, że frank też mocno słaby, teraz mamy ruch powrotny i jednak wydaje mi się, że tutaj strefa jest zbyt, zbyt silna, strefa podaży i raczej będziemy to obserwowali oscylowanie kursu gdzieś w okolicach wsparcia na właśnie zero dziewięć, jeden przecinek zero dziewięć, jeden przecinek zero dziewięć osiemdziesiąt. Dziękuję za uwagę.